Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Mainstream. Zapraszam. Nie żyje Michelle Trachtenberg, aktorka znana z Buffy, Postrach wampirów i Plotkary. Znaleziono ją nieprzytomną w jej luksusowym apartamencie na Manhattanie. Mimo starań lekarzy zmarła. Rodzina sprzeciwiła się przeprowadzeniu autopsji, co uniemożliwiło ustalenie przyczyn śmierci. Niektórzy spekulują komplikacje po niedawnym przeszczepie wątroby. Aktorka miała 39 lat. Kolejny film opóźniony. Mowa tu o spin-offie z uniwersum Władcy Pierścieni, The Hunt for Gollum. Wiemy już, że film nie ukaże się, jak planowano, w grudniu 2026 roku, tylko dopiero w grudniu 2027 roku. Będzie to roczne opóźnienie. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam was jutro na luźny monolog, a już za chwilę 5 dni info. Na razie.
I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Nostalgia, you're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, nostalgia, don't you ever slip away. Oh, Nostalgia, like a symphony of our memories.
Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji 2025.